We are buying shoes, man! W N-Hype'ie kupujemy i komisujemy itemy. Codziennie potrzebujemy dużo parek oraz dużo ubrań, więc jeżeli jesteś resellerem albo nawet chcesz zacząć resellować i masz taki fajny stok, napisz nas na DM, na Insta albo na e-mail info@nhype.com, ale też na stronie naszej N-Hype'owej mamy zakładkę sprzedaj item, sprzedaj parę, tak to się nazywa. Czekaj, zobacz nawet. Taka zakładka, sprzedawaj swoje produkty, gdzie możesz wypełnić formularz, w którym napiszesz, jaki masz item na sprzedaż. Chętnie bierzemy itemy w komis, bo jednak to jest taka nasza trochę główna rzecz. Natomiast mamy listę itemów, które codziennie kupujemy, więc jeżeli masz ten item, napisz do nas. Masz tę listę na dzisiejszy dzień. Teraz przyszła do nas taka super dostawa. Dunki od Supa, Air Force od Supa, Bobasy od Travis Scotta, dostawę Supa, na przykład taką kozacką koszulę, takie kozackie BOGO, nawet jakiś triferk od Palasa. Dodatkowo tu mamy dostawę od Bape'a, z tego jest mega dużo, cały czas kupujemy, cały czas komisujemy i jeżeli chcesz zacząć resellować, albo jeżeli masz swój stok i chcesz to upłynnić, wpadaj do nas na Wilczą 19, albo pisz e-mail, strona, Instagram, wszystko. We're buying shoes, we're buying clothes, we consigning it, man. Every day, all day, all around. Go, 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 go.